Hejka wszystkim, dzisiaj jest Sylwester, a z tej okazji przygotowałem wa- y, dla Was najgorsze sytuacje w Sylwestra. Zapraszam na odcinek. No, jak się szykuje impreza u znajomych na Sylwestra, to chce się porządnie wy- wy- wypocząć. Na przykład tak do godziny dziesiątej, jedenastej, żeby mieć potem energię do drugiej w nocy na przykład, albo do czwartej. Y, a tam y, na przykład sąsiad z góry, sąsiad z góry na przykład klepie kotlety i wszystko słychać, albo jego dzieci robią tak. Więc jak tu się nie zdenerwować? Powiedzcie mi o tym. Co jest? Jezu, ja chcę spać. Dzisiaj, dzisiaj gruba impreza, a ludzie chcą pospać. Sylwester, Sylwester, nowy rok, nowy rok, a, nowy rok. Jezu, no! Bo ja się tam zaraz przejdę. Jezu, nie, ja, ja, ja wstaję. No nie dają odpocząć człowiekowi. Gorzej jak jest już, gdy twój kolega zostanie zaproszony y, dla kogoś z klasy, na przykład, nie wiem, dajmy na to, że, nie wiem, Max zaprosił mojego kolegę, a nie zaprosił mnie. No i potem ten kolega, on się chwali, że ej, wiesz co, y, zostałem zaproszony na to i tak się przechwala, tak się śmieje, jeszcze tak się cieszy. Normalnie to też jest denerwujące i jakby sprawia wrażenie, że y, on się cieszy, że ty nie zostałeś zaproszony, a potem odwołują tą imprezę. O, i jeszcze. A potem cię ktoś zaprasza na imprezę. Ale to akurat już nie jest denerwujące.
Kto tam? Mariusz? No hejk, o, jak tam?
Zostałem zaproszony na taką mega imprezę. Sylwestrową Max mnie zaprosił. Ale fajnie. O, ty nie zostałeś zaproszony? <laughs> Nudziarz. Będzie fajnie.
No.
Będzie fajnie, naprawdę.
No dobra. Miłej zabawy.
Max cię nie zaprosił?
Nie, mnie nie zaprosił.
Ale mnie to nie interesuje.
Mnie to w sumie też nie interesuje, więc wiesz.
Straszny nudziarz. A gdzie spędzasz chociaż Sylwestra?
No w domu spędzam.
Aha.
No. No w domu spędzam, mówię ci.
Dobra, rozumiem, nie mów do mnie dwa razy.
No dobra, dobra. Baw się dobrze. Cześć.
Nara.
Kryzys. No co jest? Halo.
Muszę cię przeprosić i muszę powiedzieć, że odwołujemy Sylwestra.
No i dobrze.
Jednak nie ma Sylwestra.
Dobra, pa, pa, pa.
Narka.
No, widzisz, chwaliłeś się, a potem odwołali. Ach. Halo, nagrywam film na YouTube'a.
Zapraszamy cię na Sylwestra!
Na Sylwestra? Dzisiaj od godziny szesnastej, tak?
Dokładnie tak.
I do której? Do czwartej? No fajnie, ty, no. Dobra, dobra. Spoko. Spoko, można się tak z- zrobić. Spoko, spoko, no. Dobra, to do zobaczenia. No, pa, pa, pa. Najgorsze jest też to, że na przykład e, my mieliśmy zorga- zorganizować u nas w domu, u mnie w domu Sylwestra. A potem się okaże, że wszyscy o tym zapomnieli, nie przypomnieli, ja zapomniałem, nie przypomniałem. I po prostu dzwonią do mnie z pytaniem, co z Sylwestrem? No i taki człowiek, który zapomniał, musi teraz wszystko robić, ale nie da rady, więc niestety po godzinie do grupy swojej dzwoni i powie, że Sylwestra udanego są nici, czyli nic. O! Wojtek, czyli Capibara, dodał jakiś, dodał film.
Halo.
Co z Sylwestrem?
O co chodzi? Ale o co, o co chodzi?
To ty miałeś zorganizować Sylwestra.
Ja?
Tak, ty!
No nie, no przecież to za kilka godzin jest, ja, ja tego nie zdążę ogarnąć.
Trzeba było pomyśleć o tym wcześniej.
Dobra, jakoś spróbuję. Dobra, pa, pa, za godzinę zadzwonię.
No, pa.
Pa. Jezus. Halo?
No, halo?
No, z przykrością muszę wam powiedzieć, że odwołuję Sylwestra.
Nie.
No, nie zdążyłem. No, pa, pa, pa. Czyli Sylwester w domu. Świetnie, po prostu świetnie! To już koniec tego odcinka. Jeśli się wam podobało, to zostawcie łapkę w górę i subka. Oczywiście pamiętajcie, że mój cel to jest tysiąc subskrypcji do moich urodzin, czyli do dwudziestego siódmego stycznia. I yy, napiszcie w komentarzu, jak, jakiej wy nieprzyjemnej sytuacji yy, doświadczyliście yy, przed Sylwestrem, albo no, i życzę wam yy, wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń i szczęśliwego nowego roku, żeby wam się wszystko udawało, żeby były same szóstki, same piątki, a najgorsza wasza, wasza ocena to była czwórka i ogólnie spełnienia marzeń. Pa!